Ponieważ te żylaki wchłaniają się też przez kilka miesięcy i nie ma tak spektakularnego takiego efektu, prawda? One są zamknięte, ale muszą się... Także ustąpienie bólu jest do kilku miesięcy u około 90-80% osób. Tak samo poprawa jakości nasienia też mniej więcej u tylu, czyli nie u wszystkich. Ból, zmniejszenie jądra, no ale też te estetyczne, aspekt wizualny też jest ważny, bo jeżeli już mówiłam o tym bag of worms, czyli worek robaków, tak to wygląda, lub kiść winogron, tak może wyglądać moszna, kiedy żylaki są stopnia trzeciego, czyli są widoczne.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku Informatora Medycznego. Dzisiaj naszym gościem jest ponownie pani doktor Emilia Pawłowska-Krajka, urolog z Warszawy. Dzisiaj będziemy mówić z panią doktor o żylakach powrózka nasiennego. No to jest takie małe połączenie urologii z chirurgią naczyniową. Emilia, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, Ewo, dzień dobry Państwu, witam się w takiej wiosennej odsłonie.
No mamy wiosnę.
Tak, od wczoraj.
<laughs> Emilia, co to są te żylaki powrózka nasiennego?
Tak, żylaki powrózka nasiennego dotyczą nawet 1/5 populacji mężczyzn, ale nie wszystkie wymagają leczenia, tak? Natomiast wszystkie wymagają zdiagnozowania i oceny sytuacji. Żylaki powrózek nasienny znajduje się w pachwinie i w mosznie, tak? Doprowadza krew i odprowadza krew z jądra. W powrózku również znajduje się nasieniowód, mięśnie, naczynia chłonne. Może być wyczuwalny w górnej części moszny. I żylaki, jeżeli są duże, mogą być również przez pacjenta wyczuwalne lub nawet widzialne.
Rozumiem. I to daje jakieś objawy chorobowe, bólowe, czy też po prostu jest to estetyka?
Ta estetyka również, ale przede wszystkim pacjenci mogą zgłaszać się właśnie z dolegliwościami bólowymi. Z tym, że Około 20% żylaków daje dolegliwości bólowe i są to dolegliwości o niewielkim natężeniu, ale jest to uczucie takiej ociężałości, ciężkości moszny, zwłaszcza po wysiłku fizycznym, tak? Także powiększenia moszny. I może to powodować spory dyskomfort, zwłaszcza że jakby regularnie się to po takim wysiłku czy po całym dniu powtarza. Czasami ten dyskomfort czy ból jest stały. Także ból jest jednym takim objawem, który może pacjenta sprowadzić do urologa i powinien zresztą sprowadzić do urologa. Są też poważniejsze konsekwencje żylaków powrózka nasiennego, a mianowicie ten zastój żylny, który tam jest, bo wiadomo, żylaki, tak samo jak i pewnie <laughs> sama dobrze tłumaczysz pacjentom kończyn dolnych, no to jest po prostu zastój krwi w żyłach. I co to powoduje akurat dla jądra? Jądro z jakiegoś powodu znajduje się w mosznie, tak? Czyli na zewnątrz ciała, bo potrzebuje niższej temperatury do prawidłowego funkcjonowania, do produkcji plemników oraz do produkcji testosteronu. Jeżeli te żylaki powodują wzrost temperatury wokół jądra o nawet 2 stopnie, a to jest bardzo dużo, wówczas funkcja jądra zmniejsza się. Co to może powodować? Oczywiście obniżoną jakość nasienia i niepłodność w rezultacie oraz w przyszłości obniżony poziom testosteronu. No to są bardzo ważne aspekty. Jądro, które podlega w tych niekorzystnych warunkach przebywa dłuższy czas, również zmniejsza swoją objętość. Dlatego bardzo ważne jest, żeby żylaki zdiagnozować już w dzieciństwie, bo kiedy one powstają? Zazwyczaj właśnie w okresie intensywnego wzrostu chłopców, w okresie dojrzewania. I jeżeli pediatra, no bo zakładam, że już w XXI wieku jakby to jest, te wszystkie choroby są wychwytywane już na wcześniejszym etapie, bo urolog jako ja to ja zajmuję się od 16 roku, od 17 w zasadzie roku życia, no w zasadzie głównie dorosłymi. Natomiast powinno to być wychwycone, jeżeli jądro jest, jedno jądro zazwyczaj lewe, a o tym też jeszcze powiemy, jest mniejsze niż prawe, I oczywiście wzrost jąder może być też niesymetryczny, dlatego należy pomiary powtórzyć za pół roku, tak? Jeżeli dalej utrzymuje się, że jedno jądro jest mniejsze od drugiego o 20% lub 2 ml, wówczas i towarzyszą temu żylaki, wówczas trzeba już działać w wieku właśnie dojrzewania, czyli dziecięcym, czyli po prostu jest to działka chirurgii dziecięcej lub też urologii dziecięcej. No ale zdarza się, że jakby te objawy dopiero się ujawnią u dorosłego i właśnie u młodego dorosłego, tak? I ten młody dorosły właśnie trafi do mnie.
Rozumiem. <clears throat> Czyli jest to, żylaki powrózka są no, 1/5 społeczeństwa, jeżeli ma żylaki powrózka, to już jest bardzo duża liczba. Czy pediatrzy mają też do tego oczywiście prawdopodobnie szkolenia, które mogą ułatwić diagnostykę tych chorób, prawda? Bo to czy to urolodzy też dziecięcy się powinni w głównej mierze zajmują się tymi schorzeniami.
No czy tak, no pediatra przede wszystkim powinien zwrócić uwagę na wygląd moszny, tak, czy te żylaki są po prostu widoczne, no i na wielkość jądra oraz na ewentualne dolegliwości bólowe.
Mhm.
I wówczas kieruje raczej do urologa dziecięcego, tak to widzę, lub chirurga dziecięcego. Chirurdzy dziecięcy też zajmują się jakby urologią dziecięcą, chociaż urologia dziecięca jest też wyodrębnioną specjalnością, bardzo rzadką, bardzo wąską.
Mhm. Mhm.
Także tak, jakby nie należy, nie chciałabym tutaj siać paniki, no bo większość, znaczy duża część z tych żylaków nie musi, jest po prostu niewielkiego stopnia.
Mhm.
Na przykład widać to tylko w badaniu USG, są tak zwane żylaki subkliniczne, jakby stopień 0, bo mamy stopień 0, 1, 2 i 3 i mogą być po prostu obserwowane.
Mhm.
Także tu jakby no nie obejdzie się bez <laughs> wizyty u specjalisty, tak, ale jakby można je obserwować. Oczywiście, co jeszcze, bo jeszcze wróćmy do tych objawów, mówiłyśmy ból, zmniejszenie jądra, no ale też te estetyczne, aspekt wizualny też jest ważny, bo jeżeli już mówiłam o tym bag of worms, czyli worek robaków, tak to wygląda, lub kiść winogron, tak może wyglądać moszna, kiedy żylaki są stopnia trzeciego, czyli są widoczne.
Mhm.
Tak w pozycji stojącej stawiamy pacjenta i one są po prostu widoczne.
Oczywiście takie żylaki dają najczęściej również już objawy i obrzęk moszny, także mogą stanowić problem także estetyczny i to też może być wskazanie do operacji. Oczywiście, jeżeli jest jakiś problem, na przykład żylaki są powiedzmy pierwszego czy drugiego stopnia, ale jest jakiś problem z drugim jądrem, powiedzmy ono jest mniejsze z jakiegoś innego powodu, na przykład po wnętrostwie, jest to jakaś sprawa albo wrodzona, albo nabyta, albo jądro jest niepełnowartościowe po przebytej śwince w dzieciństwie. Wówczas patrzymy całościowo na pacjenta i przewidujemy, że jeżeli jedno jądro już jest mniej wartościowe, a w drugim są powiedzmy żylaki, które wcale nie dają objawów, i to tak czy siak operujemy, tak, żeby nie było takiej sytuacji, że po prostu będzie za późno, że ta jakość nasienia wtedy, kiedy pacjent na przykład za 5-7 lat będzie chciał zostać ojcem, to okaże się, że już doszło do nieodwracalnych zmian i na przykład już nie uzyskamy ciąży u partnerki.
Zmian.
Także do tego trzeba podejść holistycznie i też tak zdroworozsądkowo. Niby są wskazania, ale trzeba też z pacjentem porozmawiać przede wszystkim na przykład, czy chce być ojcem, tak? Albo czy jeszcze chce być ojcem, bo może już jest.
<clears throat> Okej, czy pacjenci jako pacjenci, czy też rodzice pacjentów mogą stwierdzić żylaki u takiego małego dziecka?
No mogą zauważyć, tak?
Okej.
Mogą zauważyć powiększenie moszny, zwłaszcza po jednej stronie, bo tutaj trzeba wyraźnie powiedzieć, że z przyczyn anatomicznych żylaki występują głównie po lewej stronie i to nawet do 90%, 78-93% to są po lewej stronie. Bardzo rzadko są izolowane po prawej stronie, już częściej będą obustronne. Ale też ta lewa strona, już tutaj powiedzmy nie tłumaczmy dokładnie, jak to wygląda anatomia, ale to po prostu jest to uzasadnione, dlaczego one akurat są po lewej stronie. I mogą właśnie zauważyć po prostu powiększenie moszny i ten kiść winogron lub worek robaków po lewej stronie, no i różnicę wielkości jąder. Z tym, że tutaj też nie mówiłam, nie trzeba panikować, bo te jądra mogą rosnąć w nierównym tempie i trzeba to po prostu na przestrzeni kilku miesięcy obserwować.
Obserwować. Mhm.
Reklama.
Chcesz nauczyć się pewnie mówić, recytować, pracować głosem i mikrofonem. Oferujemy ćwiczenia wokalne, intonacyjne i pracę nad pewnością siebie. Odkryj możliwości swojego głosu.
Rozmawiaj swobodnie w języku obcym. Szybka i skuteczna metoda konwersacyjna, doświadczeni lektorzy i przyjazna atmosfera. Pokonaj bariery językowe i ucz się online wygodnie i skutecznie.
Planujesz podróż? Zaufaj biuru podróży Janosik w Paryżu. Od ponad 20 lat spełniamy marzenia tysięcy klientów. Bilety lotnicze, kolejowe, autobusowe czy do Disneylandu. Pomożemy Ci w każdym kroku. Rezerwuj już dziś i wyrusz bez stresu.
Polonia Market. Twój polski smak w Niemczech. Świeże produkty, tradycyjne specjały. Odwiedź nas lub zamów online i ciesz się prawdziwą polską kuchnią na co dzień.
Odkryj smak Paryża w La Crêperie du Clown. W miejscu, gdzie każdy krep to małe dzieło sztuki. Zapraszamy na niezapomnianą podróż kulinarną.
Szukasz skutecznej reklamy dla swojej firmy? PPTV to telewizja Polonii na świecie. Docieramy do tysięcy widzów w Europie i poza nią. Zamieść swoją reklamę przed naszymi filmami i dotrzyj do aktywnej społeczności Polaków za granicą. Skontaktuj się z nami i promuj swoją markę w PPTV.
Reklama.
Rozumiem. <clears throat> A leczenie to jest tylko leczenie operacyjne, czy są jakieś inne metody także bardziej konserwatywne?
Tak, znaczy leczenie jest albo operacyjne, albo jest embolizacja, to jest leczenie radiologii zabiegowej.
Mhm.
Ja nie zajmuję się radiologią zabiegową, rzadko też pacjentów to proponuję i rzadko pacjenci to wybierają, bo radiologia zabiegowa jest mniej inwazyjna, ale ma większy odsetek jednak nawrotów, tak?
Mhm.
Około 10% mamy nawrotów, 10-11% przy embolizacji żylaków. No i mamy narażenie też na promieniowanie, tak? Podczas całego zabiegu pacjent jest narażony na promieniowanie rentgenowskie, także to są wady tej metody.
Mhm.
Także no jest to jedna z opcji, o której trzeba jakby wiedzieć i mówić pacjentom, ale jakby złotym standardem jest jednak leczenie operacyjne, co właśnie robią urolodzy.
Mhm, rozumiem. <clears throat> Jak ja słyszę żylaki jako chirurg naczyniowy, to od razu zadaję sobie pytanie, czy można te żylaki powrózka nasiennego leczyć także ostrzykiwaniem, skleroterapią?
No jakby nie wykazano, żeby tutaj w tym przypadku była dobra skuteczność niestety, także nie polecamy tego.
Okej. Dobrze.
Także nie, znaczy zabieg, tak, jeżeli mówimy już o leczeniu operacyjnym, To pierwotnie to była taka dosyć spora operacja, dlatego że te żyły tak zwanego splotu wiciowatego, one w momencie, kiedy po prostu już wchodzą jakby z moszny, idą tak do góry, prawda?
Mhm.
Wchodzą do brzucha, potem łączą się w taką jedną żyłę jądrową.
Mhm.
I tak to się jakby, i zamyka się tylko tą jedną żyłę. Wydaje się, że to jest prosty zabieg, prawda, zamknąć tylko jedną żyłę, ale jednak trzeba się dostać do brzucha. I kiedyś jeszcze jak ja zaczynałam pracę w urologii, to taka zwana metoda Palomo polega na tym, że trzeba było po prostu przeciąć brzuch, dostać się do środka tak, i tam tą żyłę po prostu zamknąć.
Mhm.
Potem zaczęliśmy to robić laparoskopowo, więc to była rewolucja i cały czas można to robić laparoskopowo.
Mhm.
Oczywiście tak można zrobić. Jest to operacja w znieczuleniu ogólnym, bo laparoskopia jakby wymaga takiego znieczulenia i wbija się jakby trokary do brzucha, czyli mamy jakby zamiast jednej dużej dziurki, to mamy trzy mniejsze dziurki i również się tą żyłę tak zamyka. Także to jest okej, to jest dobra metoda, ale ona mimo wszystko ma troszeczkę więcej nawrotów, tak?
Mhm.
Dlatego, że niektóre, ze względu na to, że zamyka się tylko tą jedną żyłę, ale czasami są takie wcześniejsze odejścia żył i one potem skutkują tą nawrotowością. I teraz jak ja to robię i jak jest w sumie tak preferowane w obecnych czasach, żeby to robić jednak zanim ta żyła wejdzie do brzucha, a ona już nie ma tam już bardzo dużo tych żył, tylko one się tak łączą w kilka.
Mhm. Mhm.
I znaleźć takie miejsce w pachwinie lub pod pachwiną, podpachwinowo, gdzie tych żył jest powiedzmy kilka i my otwieramy pachwinę, czyli to już jest mniejszy kaliber zabiegu, prawda?
Mhm. Tak.
Otwieramy brzucha, tak? Nie wchodzimy do brzucha, jesteśmy w pachwinie. Wyjmujemy powrózek i w powiększeniu, czy to mikroskopem, czy to lupami, bo tutaj wystarczy tylko kilkakrotne powiększenie, tak?
Mhm.
Żyły powrózka, żylaki mają powyżej 3 milimetrów, tak?
Tak.
Musimy też zidentyfikować tętnicę jądrową. Ona jest mała, ona może mieć poniżej milimetra, ale jeżeli kilkukrotnie to powiększymy, no to już to dokładnie widzimy i po prostu zaoszczędzamy tętnicę, zaoszczędzamy naczynia chłonne, żeby nie było powikłań w postaci wodniaka jądra oraz powiększenia jądra i zamykamy po kolei te wszystkie naczynka.
Mhm.
I tak wygląda to. Tutaj nawrotowość jest około 1%, więc bardzo nisko.
Bardzo niska. Mhm.
Tak, powikłania w postaci wodniaka, bo ten to było zawsze najczęstsze powikłanie, na skutek właśnie zamknięcia naczyń chłonnych, to jest też około 1% w tym momencie, więc też jest dosyć nisko.
No i ta operacja, mimo iż w znieczuleniu, czy ogólnym, czy regionalnym, to jest operacją mimo wszystko mało inwazyjną.
Super. Bardzo dziękuję. <clears throat> Czyli przybliżyliśmy, mam nadzieję, Państwu oglądającym nas problem żylaków powrózka nasiennego, problem leczenia i diagnostyki i leczenia.
Poczekaj, no bo tak diagnostyki to my żeśmy za bardzo jeszcze tutaj może, jeżeli by pacjent chciałby przyjść i tak zaoszczędzić czas i pieniądze powiedzmy, a podejrzewa u siebie żylaki, to tak, może przyjść już z USG moszny, bo trzeba USG moszny zrobić, ale też ja na wizycie robię USG moszny, więc w zasadzie ja wolę nawet sama zrobić USG moszny, chyba że to będzie dobrze zrobione USG u jakiegoś innego specjalisty.
No właśnie. Tak. Mhm. Mhm.
I też niech przyjdzie z badaniem nasienia, prawda?
Okej.
Badaniem ogólnym nasienia, bo też mówimy o płodności.
Mhm. Mhm.
Bo to jest przyczyna, żylaki powrózka nasiennego są przyczyną
Niepłodności.
niepłodności w dużym dosyć stopniu i jakby operacja tych żylaków może poprawić, nie musi, ale poprawia często jakość nasienia i wpływa po prostu na płodność. Także badanie nasienia, ale nie jedno badanie nasienia, tak?
Mhm.
Tylko ze dwa badania nasienia, bo to też może się...
W odstępie czasu.
Tak, w odstępie czasu 1 do 3 miesięcy.
Aha.
Także nawet dwa badania nasienia, albo przynajmniej jedno, tak?
Okej.
Ale jedno badanie nasienia, żeby przyniósł już na wizytę.
Okej.
A USG to zazwyczaj powinno, no ja przynajmniej USG po prostu robię sama.
Mhm. To jest super. Czy coś jeszcze trzeba do diagnostyki?
Jeżeli żylaki występują po stronie prawej, co jest nietypowe, może to być spowodowane niestety jakąś patologią w obrębie jamy brzusznej, na przykład powiększonymi węzłami chłonnymi lub też guzem w obrębie jamy brzusznej.
Mhm. Mhm.
Wówczas trzeba zrobić również badanie USG całej jamy brzusznej, ponieważ ja na pewno to zlecę.
Mhm. Mhm.
Przy obustronnych lub prawostronnych to na pewno tego będę wymagała, a tego nie robię sama. To robi już radiolog.
Okej, rozumiem. Czyli teraz już mamy kompletną diagnostykę i kompletne leczenie omówione. Czy może dojść do powikłań? Jakie są, mówiłaś już częściowo o powikłaniach.
Tak, to
Mhm. Czy jeszcze możesz coś zebrać to w jakoś...
tak, może być, znaczy tak, powikłania typowe dla zabiegu to może nie będę wymieniała, bo to wiadomo, ten wodniak lub też nawrót.
Tak.
O co chodzi tutaj jeszcze jest ustąpienie bólu, tak?
Mhm.
Ból ustępuje w ciągu pierwszych miesięcy, tak?
Ponieważ te żylaki wchłaniają się też przez kilka miesięcy i nie ma tak spektakularnego takiego efektu, prawda? One są zamknięte, ale muszą się... Także ustąpienie bólu jest do kilku miesięcy u około 90-80% osób. Tak samo poprawa jakości nasienia też mniej więcej u tylu, czyli nie u wszystkich. Dlaczego ustąpienie bólu nie jest u wszystkich? Ponieważ ból może być też innego pochodzenia, bo to nie jest, albo może ktoś mieć ból i ze strony żylaków i umówmy się, że bóle jąder czasami, bóle moszny mogą pochodzić z kręgosłupa, z przeciążenia odcinka lędźwiowego kręgosłupa lub z tych zmian zwyrodnieniowych, z dyskopatii, z skoliozy, albo generalnie po prostu z nieprawidłowej, długotrwałej, nieprawidłowej postawy przy siedzeniu, jazda samochodem, komputer lub też przeciążenia podczas nieprawidłowo wykonywanych ćwiczeń fizycznych.
Lędźwiowego.
Więc bóle jąder są bardzo częste i wcale nie muszą pochodzić od żylaków. W związku z tym my zoperujemy żylaki, ale ten ból może nie ustąpić w 100%, prawda? I także, no ale jakby tak czy siak lepiej to zrobić i tą część bólu, za którą odpowiadają żylaki, jakby wyeliminować i poprawić sobie płodność i na przyszłość też jakby zabezpieczyć się przed andropauzą <laughs> tak zwaną.
<clears throat> Dobrze. Czy chciałabyś jeszcze w tym temacie coś dodać, Emilia? Czy wyłączyliśmy, już jesteśmy, powiedzieliśmy Państwu wszystko na temat tajemnicy żylaków powrózka nasiennego.
Myślę, że tak, najwyżej jestem otwarta na odpowiadanie na jakieś pytania.
Także zapraszamy Państwa serdecznie do kontaktu z Panią doktor i do badania siebie, żeby zapobiec problemom, które mogą przynieść żylaki powrózka nasiennego. Zwracamy tutaj uwagę i rodziców, i pediatrów, i także samych pacjentów młodych, którzy może nas też kiedyś obejrzą. Zapraszamy do kontaktu z panią doktor. Wszystkie dane do kontaktu będziecie Państwo mieli pod filmikiem. Emilia, bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Też bardzo dziękuję. Bardzo miło było i chętnie powrócę jeszcze.
<clears throat> Będziemy się jeszcze, mam nadzieję, spotykać w następnych odcinkach właśnie.
I <clears throat> bardzo Państwu dziękuję za udział w dzisiejszym programie, za obejrzenie nas. Jeżeli macie Państwo ochotę, obejrzyjcie Państwo też wcześniejsze programy, które były nagrywane nawet jako informator medyczny PTM, a także informator medyczny dr Święckiej. Zapraszam Państwa do zostawiania komentarzy i do kontaktu także ze mną. I życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PPTV.